Tekst manny na ósmego lipca. W domu Bożym, który jest kościołem Boga żywego, pierwszy Tymoteusza rozdział trzeci werset piętnasty. Komentarz parauzyjny. Kościół Pana, jedyny, który właściwie może być nazwany eklezją, czyli kościołem, jest tak nieznaczny, tak pozbawiony ostentacji i stosunkowo tak biedny w bogactwa tego świata, że nie jest dostrzegany ani dostrzegalny ze światowego punktu widzenia. Nie jest on ani utworzony, ani kierowany przez człowieka, imiona jego członków nie są też zapisane na ziemi, lecz w niebie. Żydów rozdział dwunasty werset dwudziesty trzeci. Jego głową i biskupem jest Pan, jego prawem jest jego słowo, ma on jednego Pana, jedną wiarę, jeden chrzest, zbudowany jest na świadectwach świętych apostołów i proroków, a jego głównym kamieniem węgielnym jest sam Jezus Chrystus. Reprint numer dwa tysiące czterysta dwadzieścia siedem. Komentarz epifaniczny. Słowo Kościół w języku greckim wskazuje na dobrany charakter ludu Bożego. Jest on istotnie powołany, ponieważ odłączony jest przez Pana od królestwa ciemności i panowania szatana, a przyprowadzony do królestwa drogiego Syna Bożego i pod jego panowanie. Filarem podtrzymującym ten Kościół i fundamentem, na którym jest zbudowany, jest Jezus Chrystus, jego Pan. Założony na tej skale Kościół będzie trwał wiecznie. Równoległe cytaty według przekładu U B G, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Izajasza rozdział sześćdziesiąty drugi werset dwunasty. Twoich synów nazwą ludem świętym, odkupionymi Pana, a ciebie nazwą poszukiwaną, miastem nieopuszczonym. Ewangelia Mateusza rozdział piętnasty werset trzynasty, a on odpowiedział, każda roślina, której nie zasadził mój Ojciec Niebieski, będzie wykorzeniona. Rozdział szesnasty werset osiemnasty, ja ci też mówię, że ty jesteś Piotr, a na tej skale zbuduję mój kościół, a bramy piekła go nie przemogą. Żydów rozdział dwunasty werset dwudziesty trzeci, na powszechne zebranie, do zgromadzenia pierworodnych, którzy są zapisani w niebie, do Boga, sędziego wszystkich, do duchów sprawiedliwych uczynionych doskonałymi. Efezów rozdział pierwszy wersety dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci, i wszystko poddał pod jego stopy, a jego samego dał jako głowę ponad wszystkim Kościołowi, który jest jego ciałem i pełnią tego, który wszystko we wszystkich napełnia.
Rozdział drugi, wersety od dwudziestego do dwudziestego drugiego, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest sam Jezus Chrystus, na którym cała budowla razem zespolona rośnie w świętą świątynię w Panu, na którym i wy razem się budujecie, aby być mieszkaniem Boga przez Ducha. Rozdział piąty, wersety od dwudziestego trzeciego do trzydziestego drugiego, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła, jest On też Zbawicielem ciała. Jak więc Kościół poddany jest Chrystusowi, tak też żony swoim mężom we wszystkim. Mężowie, miłujcie swoje żony, jak i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą przez słowo, by stawić przed sobą Kościół chwalebny, nie mający skazy ani zmarszczki, ani czegoś podobnego, lecz żeby był święty i nienaganny. Tak też mężowie powinni miłować swoje żony jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, samego siebie miłuje. Nikt bowiem nigdy nie miał w nienawiści swego ciała, ale je żywi i pielęgnuje, jak i Pan Kościół. Gdyż jesteśmy członkami Jego ciała, z ciała Jego i z kości Jego. Dlatego opuści człowiek swego ojca i matkę i połączy się ze swoją żoną, i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, lecz ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła. Ewangelia Jana, rozdział piętnasty, wersety od pierwszego do ósmego. Ja jestem prawdziwą winoroślą, a mój Ojciec jest winogrodnikiem. Każdą latorośl, która we mnie nie wydaje owocu, odcina, a każdą, która wydaje owoc, oczyszcza, aby wydawała obfitszy owoc. Wy już jesteście czyści z powodu słów, które do was mówiłem. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl nie może wydawać owocu sama z siebie, jeśli nie będzie trwała w winorośli, tak i wy, jeśli nie będziecie trwać we mnie. Ja jestem winoroślą, a wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje obfity owoc, bo beze mnie nic nie możecie zrobić. Jeśli ktoś nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony precz jak latorośl i uschnie. Takie się zbiera i wrzuca do ognia, i płoną. Jeśli będziecie trwać we mnie i moje słowa będą trwać w was, proście, o cokolwiek chcecie, a spełni się wam. W tym będzie uwielbiony mój Ojciec, że wydacie obfity owoc, i będziecie moimi uczniami.
Rzymian rozdział dwunasty wersety czwarty i piąty. Jak bowiem w jednym ciele mamy wiele członków, ale nie wszystkie członki wykonują tę samą czynność, tak my, chociaż liczni, jesteśmy jednym ciałem w Chrystusie, ale z osobna jesteśmy członkami jedni drugich. Pierwszy Koryntów rozdział trzeci werset dziewiąty. Jesteśmy bowiem współpracownikami Bożymi, wy jesteście Bożą rolą i Bożą budowlą. Rozdział dwunasty wersety od dwunastego do dwudziestego ósmego. Jak bowiem ciało jest jedno, a członków ma wiele i wszystkie członki jednego ciała, choć jest ich wiele, są jednym ciałem, tak i Chrystus. Bo wszyscy przez jednego ducha zostaliśmy ochrzczeni w jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy niewolnicy, czy wolni, i wszyscy zostaliśmy napojeni w jednego ducha. Ciało bowiem nie jest jednym członkiem, ale wieloma. Gdyby noga powiedziała, ponieważ nie jestem ręką, nie należę do ciała, czy dlatego nie należy do ciała? A gdyby ucho powiedziało, ponieważ nie jestem okiem, nie należę do ciała, czy dlatego nie należy do ciała? Gdyby całe ciało było okiem, gdzież byłby słuch? A gdyby całe było słuchem, gdzież powonienie? Lecz Bóg umieścił członki w ciele, każdy z nich tak, jak chciał. Gdyby wszystkie były jednym członkiem, gdzież byłoby ciało? Tymczasem wiele jest członków, lecz jedno ciało. Nie może więc oko powiedzieć ręce, nie potrzebuję ciebie, albo głowa nogom, nie potrzebuję was. Przeciwnie, o wiele bardziej potrzebne są te członki ciała, które wydają się najsłabsze. A te, które uważamy za mało godne szacunku, tym większym otaczamy szacunkiem, a nasze wstydliwe członki otrzymują większe poszanowanie. Natomiast nasze przyzwoite członki tego nie potrzebują. Lecz Bóg tak ukształtował ciało, że dał członkowi, któremu brakuje czci, więcej szacunku, aby nie było podziału w ciele, ale żeby członki jednakowo troszczyły się o siebie nawzajem. Tak więc, jeśli jeden członek cierpi, cierpią z nim wszystkie członki, a jeśli jeden członek doznaje czci, radują się z nim wszystkie członki. Wy zaś jesteście ciałem Chrystusa, a z osobna członkami. A Bóg ustanowił niektórych w Kościele najpierw jako apostołów, potem proroków, po trzecie nauczycieli, potem cudotwórców, potem dary uzdrawiania, niesienia pomocy, rządzenia, różne języki.
Drugi Koryntów rozdział szósty werset szesnasty, a co za porozumienie między świątynią Boga a bożkami? Wy bowiem jesteście świątynią Boga żywego, tak jak mówi Bóg, będę w nich mieszkał i będę się przechadzał w nich, i będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Żydów rozdział trzeci werset szósty, lecz Chrystus jako Syn panuje nad swoim domem. Jego domem my jesteśmy, jeśli tylko ufność i chwalebną nadzieję aż do końca niewzruszenie zachowamy. Objawienie rozdział dwudziesty pierwszy wersety drugi, dziewiąty i dziesiąty, a ja, Jan, zobaczyłem święte miasto, Nowe Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, przygotowane jako oblubienica przyozdobiona dla swego męża. I przyszedł do mnie jeden z siedmiu aniołów, którzy mieli siedem czasz napełnionych siedmioma ostatecznymi plagami, i odezwał się do mnie, mówiąc, chodź tutaj, pokażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. I przeniósł mnie w duchu na górę wielką i wysoką, i pokazał mi wielkie miasto, święte Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga. Pieśni dwieście osiemdziesiąt jeden, sześć, dwadzieścia trzy, sto siedemdziesiąt, trzysta dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dwa. Wiersze Brzasku, siedem, Kościół Prawdziwy. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer trzy tysiące sto czterdzieści trzy. Tekst manny na ósmego lipca. W domu Bożym, który jest kościołem Boga żywego, pierwszy Tymoteusza rozdział trzeci werset piętnasty. Pytania, jakimi były w tym tygodniu moje doświadczenia, odnoszące się do Kościoła? Jak one na mnie wpłynęły? Jakie były wyniki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.